Volvo FLD3C FL to imię nowego towarzysza strażaków ochotników z OSP Choroszcz. Świętowali oni zacną, bo 110. rocznicę swojego istnienia. Rynek z tej okazji zapełnił się eleganckimi kolorami, głównie granatem i czerwienią, a to za sprawą odświętnie ubranych strażaków, wysokich rangą gości, którzy zaszczycili Choroszcz swoją obecnością oraz oczywiście dzięki niemu, średniemu samochodowi specjalnemu, pożarniczemu, ratowniczo-gaśniczemu.
Dzisiaj mamy wyjątkowy dzień, 110-lecie, przekazanie nowego samochodu dla OSP. My doposażamy wszystkie jednostki na bieżąco w najbardziej potrzebne sprzęty, jednakże ten nowy samochód za prawie milion robi wrażenie i na pewno będzie służył dobrze wyszkolonym naszym strażakom.
Ta historyczna chwila w Choroszczy i piękny jubileusz były okazją do ujrzenia jednostki OSP Choroszcz w pełnej krasie, naocznego ujrzenia, kim są ochotnicy niosący pomoc nam w potrzebie, w sytuacjach realnego zagrożenia. To nasi sąsiedzi, koledzy z pracy, nierzadko całe pokolenia dziadków, ojców i synów. I oni tego dnia, co zrozumiałe i w pełni oczywiste, otrzymali zasłużone wyróżnienia, medale oraz odznaczenia. Nagrody trafiły do obecnie czynnych druhów, jak również do licznych przyjaciół i sympatyków jednostki. Muzycznym towarzyszem uroczystości była młodzieżowa orkiestra Dęta, a uzupełnieniem obchodów występy mażoretek. Nikt nie miał wątpliwości, że tego dnia w Choroszczy dzieje się coś ważnego, prawdziwe święto. Bohaterem jubileuszu był on, średni samochód ratowniczo-gaśniczy, wyczekany i sprawiający strażakom wiele prawdziwej radości, ale traktowany przez nich bardzo poważnie oraz z nadzieją.
To jest olbrzymie wsparcie. Każdy nowy samochód to jest nowa jakość, to jest jakość nowej generacji, zupełnie inny sprzęt niż jeszcze sprzed 15 lat, bo mamy również taki samochód nowy sprzed 15 lat, ale ten ma dużo więcej możliwości, dużo więcej, można powiedzieć, takich możliwości technicznych, elektroniki dużo ma więcej, która bardzo wspomaga działalność podczas akcji. Będzie służył przede wszystkim do akcji gaśniczych, dlatego że jest to samochód średni, ale mający ponad 4000 litrów wody, a ten mając taką ilość wody, taką ilość sprzętu, aparatów powietrznych, jest w stanie prowadzić skuteczne działania gaśnicze.
Chcieliśmy docenić jednostki, które odgrywają ważną rolę, mają dużą interwencję. Jedną z takich jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej jest jednostka w Choroszczy, która interweniuje nie tylko tu lokalnie, w tych miejscowościach najbliższych, ale także często na S8, bo tam niestety dosyć często zdarzają się wypadki i ochotnicy strażacy często są pierwszymi, którzy docierają na miejsce, udzielają pierwszej pomocy, interweniują. Potrzebują więc dobrego sprzętu, aby ta pomoc była jak najbardziej skuteczna, ale i bezpieczna dla samych strażaków.
W takich środowiskach, w takich społecznościach lokalnych jak Choroszcz ludzie potrafią się jednak dogadać, potrafią porozumiewać się i na poziomie rządowym wykorzystać środki, na poziomie samorządowym i nawet lokalnie i sami zebrać się, żeby po prostu wspomagać ochotnicze straże pożarne, bo widocznie jest to bardzo potrzebne, a jak wiemy, straż bez straży nie dalibyśmy chyba sobie rady.
Cieszymy się z jubileuszu OSP Choroszcz, która na stałe wpisała się w tożsamość gminy i jej społeczności. Dziękujemy za trud druhów oraz za ich ofiarną służbę bliźniemu.
Od ludzi nie noszących mundur oczekujemy tego, żeby się cieszyli razem z nami, żeby wiedzieli, że to nie jest samochód czy zabawka dla straży pożarnej, że ten sprzęt ma służyć właśnie wszystkim mieszkańcom.
Najlepiej, żeby ten samochód służył tylko do szkoleń, tak, ale no niestety będzie też wyjeżdżał do poważnych rzeczy, więc zawsze życzymy tyle samo powrotów, co wyjazdów i aby jednak ta ciężka służba nie była aż taka trudna.
Życzę, żeby jak najrzadziej musieli interweniować, żeby tych interwencji było jak najmniej, ale żeby zawsze były to interwencje skuteczne i bezpieczne. Gratuluję im dotychczasowej skuteczności, tego, że w ogóle chcą służyć w Ochotniczej Straży Pożarnej i podziękować za tę służbę.
Gratulujemy nowego, tak wytrawnego towarzysza. Niech służy on im swoją mocą, pomocą i niezawodnością.